How is bear without air? Ear. B. Dobre, nie? Śmieszne, bo... Myślałem, że aż tak śmieszne.
Czekaj. Nie no. Halo, raz, dwa, trzy. Czekaj.
O kurwa!
Nie no. Halo, raz, dwa, trzy.
Chwila, ja pierdolę.
O kurwa! Halo, raz, dwa, Chwila.
Czekaj, wielki chrabąszcz, skurwi.
Ja pierdolę.
Spokój, takiego wielkiego nie widziałem dawno. Olbrzymi, kurwa, taki brązowy jakiś.
Trochę, bo ty przychodzi alkoholik, ćpun, pedofil, do lekarza, lekarz, dzień dobry panie Amre. A jest... <laughs> Jeszcze Many wystrzelił rakietą teraz. Kurwa, przecież ochujałbym. Jezu! Nie! Ja pierdolę! Nie! Nic nie widzę, nie ruszam się, nie. Kurwa, to policja. Proszę. Puśćcie mnie. Kurwa, gdzie ja jestem? Nie! Kurwa! Nie mam czasu.
Oj. O kurwa, przys...
Ja! <laughs> No nic, no.